Chciałoby się powiedzieć, parafrazując jeden z kabaretów Halo, Halo, tu studio. Marcinie, dziękuję. Bardzo dziękujemy za ciekawą dyskusję. Cóż, jak widzicie Państwo, to jest, to są wątki niezwykle szerokie. Skomplikowana natura rzeczy. Tak jak mówiłem na samym wstępie, sięgamy do szeregu różnych dyscyplin, do y, nauk pedagogicznych, do psychologii, do socjologii, do wielu innych dziedzin, które okazuje się mają wiele wspólnego z tym, co nazwiemy kompetencjami przyszłości. I teraz, jeśli Państwo pozwolicie, w ramach projektu realizowanego w dialogu, czyli programie Ministerstwa kiedyś Nauki i Szkolnictwa Wyższego, obecnie Ministerstwie Edukacji i Nauki, projektu, który realizuje Fundacja Gospodarki i Administracji Publicznej, który zatytułowany jest Budowa systemu kształtowania wiedzy, kompetencji i postaw warunkujących szanse rozwojowe państwa polskiego w erze rewolucji przemysłowej cztery zero. I jesteśmy w trakcie procesu badawczego, właściwie zmierzamy w tej chwili już do tej końcowej fazy. Dzisiejsze sympozjum jest elementem tego, tego projektu. Upowszechniamy wiedzę o tym, co jest istotą według nas przyszłego rynku pracy. I teraz parę słów o tym projekcie i o tym, co udało się zrobić i co jeszcze przed nami. A w fazie pierwszej tego projektu badawczego opracowane zostały konceptualne na, na bazie y, analizy literatury, y, analizy szeregu dokumentów y, z różnych dziedzin, y, podstawy systemu rozwoju wiedzy, kompetencji i postaw dla społeczeństwa polskiego na kolejne dwadzieścia pięć lat. I teraz w jaki sposób to zostało zrobione? Raporty, bazy danych, bazy danych, wyniki badań i w czterech ujęciach. To jest bardzo istotne. Pierwsze ujęcie to pedagogiczne, czyli w jaki sposób kwestie pedagogiczne mają tutaj istotne znaczenie. Przecież mówimy o kształceniu, o oświacie, a więc pedagogika tutaj ma bardzo duży obszar oddziaływania. Ale, jak już wspominałem wcześniej, to także kwestia regulacji, to takich zarządczych perspektyw, tego, w jaki sposób proces kształcenia i doskonalenia zawodowego, bo mówimy tutaj o kształceniu przez całe życie, będzie wzmacniany, wspierany poprzez odpowiedni skonstruowany system zarządzania. To wszystko kosztuje, a więc ktoś za to musi zapłacić. There are no free lunches. Jakie, jaki jest stan obecny, jakie są możliwości rozwoju, skąd wziąć pieniądze i jak, o jakich pieniądzach tutaj mówimy. I czwarty aspekt to aspekt formalno-organizacyjny. Każdy system kształcenia, zarówno tradycyjnego, jak i kształcenia dorosłych, każdy system na świecie ma swoje ramy formalne, formalno-organizacyjne. Tutaj przeanalizowaliśmy sytuację, wszystkie elementy obecnego systemu, wskazując na możliwości zmian i kierunki, w, jakie, w jakich te zmiany powinny podążać. Rezultatem były cztery raporty eksperckie z tych obszarów, a następnie przygotowany został, została przygotowana wstępna koncepcja tego systemu modernizacji wiedzy, kompetencji i postaw. Po fazie pierwszej, właściwie prawie równolegle ruszyła faza druga. I faza druga to było spojrzenie na to, co się dzieje w świecie. W jaki sposób w różnych miejscach na świecie podejmowane są wysiłki dla modernizacji systemów kształcenia, tak aby odpowiadały one wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku w ujęciu zarówno ekonomicznym, jak i społecznym, technologicznym i też już o tym mówiłem wcześniej, politycznym, który ma także duże znaczenie. Grupa jedenastu badaczy reprezentujących różne, różne dyscypliny. Tutaj y, mamy wymienione ekonomikę, ekonomię, pedagogikę, inżynierię również, bo przecież to nauki techniczne tutaj odgrywają istotną rolę, socjologię, nauki o polityce i administracji, czy wreszcie psychologię. Spojrzały na różne wątki, różne, różne elementy e, tych systemów kształtowania kompetencji w różnych krajach, także w Polsce. Muszę Państwu powiedzieć, że ilość spotkań analitycznych, które odbyliśmy, odbywało się to w wielu dyskusjach. To jeszcze były czasy przed pandemią. Udało nam się stacjonarnie wiele rzeczy przedyskutować.
Doprowadziły do tego, że przygotowany został raport pod tytułem Poza horyzont. Kurs na edukację, przyszłość systemu rozwoju kompetencji w Polsce. Ten raport dostępny jest na stronie internetowej Fundacji Gospodarki i Administracji Publicznej, na stronie, która poświęcona jest właśnie projektowi realizowanego w ramach programu DIALOG. Zwrócę uwagę Państwa na ten tytuł, on jest znamienny. Poza horyzont, to co, to co znajome, to często wiąże, łączy nam się z horyzontem. Tak, widzimy tak daleko, jak pozwala nam horyzont. A my mówimy nie, idziemy dalej, poza horyzont i ta droga poza horyzontem to właśnie kurs na edukację. Zachęcam Państwa do skorzystania z tego, z tego raportu. On jest wydany zarówno w wersji papierowej, ale przede wszystkim dystrybuowany jest w wersji elektronicznej. Można go sobie, można go zdobyć poprzez stronę internetową Fundacji Gospodarki i Administracji Publicznej. Natomiast pozwólcie Państwo, że zacytuję. To jest cytat z maila od uczestniczki dyskusji na temat tego raportu. Kilkukrotnie były takie otwarte dyskusje w różnych grupach, w różnych miejscach. Tutaj dyskusję, ta dyskusja była prowadzona przez pana profesora Fedorowicza, który, który udostępnił fragment maila, jakiego, jaki dostaliśmy od uczestniczki. Przeczytam, bo, bo nie wiem, czy jest to widoczne precyzyjnie na ekranach. Po pierwsze, bardzo dziękuję za umożliwienie udziału w spotkaniu w tak znakomitym gronie. Jako nauczycielkę zawsze mnie takie spotkania uskrzydlają i dowartościowują. Po drugie, w skrócie chcę przekazać swoją najpierwszą refleksję po lekturze całego raportu. Mam w głowie jedno, że tak całościowego, tak wielowymiarowego, tak zrozumiałego tekstu o edukacji dawno nie czytałam. Jestem pod wrażeniem tego, że w niezbyt długiej publikacji znalazło się miejsce i na podkreślenie funkcji organizowania przestrzeni w szkole, i na wagę relacji, i na monocentryczność systemu, który szkodzi, i na to, że nauczyciel to krytyczny węzeł szkolnej rzeczywistości. Jestem pod mega wrażeniem, że tyle kwestii ważnych dla edukacji ten raport dotyka. Co jeszcze mam w głowie po lekturze? Co zrobić, by te refleksje, podpowiedzi dotarły do szkół? Co zrobić, by ten raport stał się dla każdej rady Pedagogicznej tematem spotkania i rozmowy. Jak z tym dotrzeć do rodziców? Ten raport to must have dla każdego dyrektora. Myśl, myślę, że te słowa to mm, znakomite podsumowanie raportu. To rzeczywiście kompleksowy, krótki, ale niezwykle treściwy dokument pokazujący różne oblicza szkoły przyszłości, czy też szkoły to może za mało powiedziane, systemu kształcenia przyszłości. Zachęcam Państwa do spojrzenia. Pozwolę sobie tutaj tylko nadmienić, że szefem tego zespołu był pan profesor Jerzy Hausner, który, któremu jeszcze raz dziękuję za to, że zechciał podjąć się takiego, takiego obowiązku, takiego trudu. I myślę, że ten raport będzie istotnym rezultatem projektu, który jeszcze przez długi czas będzie pokazywał, w jaki sposób można myśleć o kształceniu. Faza trzecia tego projektu to weryfikacja przygotowanej koncepcji w oparciu o badania empiryczne. I to jest etap, który w tej chwili jeszcze trwa. Udało się już zrobić ponad pięć tysięcy ankiet w, różny, w ośmiu różnych grupach interesariuszy. To oczywiście było zadanie trudne ze względu na, także na pandemię. To jednak warunki pandemiczne powodują, że często tego typu badania nie są, nie są łatwe, szczególnie wywiady pogłębione. Mówimy tutaj o stu wywiadach pogłębionych z wszystkich analizowanych grup. To są zarówno nauczyciele, wykładowcy akademiccy, przedsiębiorcy, samorządowcy, politycy, eksperci sektorowi tak zwani, osoby, które pracują z, w systemie doskonalenia nauczycieli, osoby, które pracują w kuratoriach, osoby, które zajmują się kształceniem ustawicznym, doskonaleniem zawodowym, a więc różne grupy. Szukaliśmy przy użyciu oczywiście starannie przygotowanych narzędzi, staraliśmy się szukać odpowiedzi na te najistotniejsze pytania, tak aby zbudować obraz całości, ale kluczowym pytaniem jest nie to, jak jest, ale jak być powinno i gdzie, w jaką stronę podążać. To jest pytanie o ten kierunek poza horyzont. Wiemy, że to ma być kurs na edukację, ale pytanie, jaki dokładnie. Rezultatem tego etapu, który kończymy niebawem, będzie raport z badań empirycznych, który stanowić będzie podstawę do weryfikacji tej koncepcji wypracowanej w ramach pierwszego zadania i przygotowanie spójnej, wieloaspektowej polityki edukacyjnej państwa polskiego na najbliższe dwadzieścia pięć lat.
I faza czwarta to, to coś, co nas czeka w najbliższych miesiącach, to zaprojektowanie tej polityki. A więc w oparciu o ten model, który został wypracowany, w oparciu o wyniki badań zarówno z etapu drugiego, jak i etapu trzeciego, będziemy przygotowywali w grupie szeregu ekspertów, ekspertów z różnych obszarów, pewien model, który chcemy przedłożyć po prostu do publicznej, publicznego użytku. Jaki będzie zakres tego modelu? Określimy cele polityki, bo to jest normalna polityka publiczna, którą chcemy zaprojektować. Opis systemu instytucjonalnego, czyli w jaki sposób zbudować instytucje i jak zapewnić mechanizmy koordynacji. Fundamenty merytoryczne, nazywamy to programem, oczywiście to jest być może zbyt daleko idące słowo, ale mówimy tu o fundamentach merytorycznych, czyli co stanowi podstawę dla kształcenia, w jaki sposób zarządzać tym systemem, jak go finansować i wreszcie jak ten system monitorować i oceniać. Niezwykle istotny, e, niezwykle istotny aspekt tego, e, tego modelu, bo opis, opis jakby docelowy jest jasny, tak? Znaczy zostanie skonstruowany, ale kluczowym będzie, aby odpowiednio go monitorować, oceniać i korygować, bo jak mówiłem wcześniej już, jedyną stałą rzeczą, która nas otacza, jest zmiana. Te zmiany będą następować. My będziemy mówić o dwudziestu pięciu latach, perspektywie dwudziestopięcioletniej, ale przecież w ciągu tych dwudziestu pięciu lat świat, który istnieje dzisiaj, będzie wyglądał kompletnie inaczej. I inne będą wymogi, inne będą, będą potrzeby. Stąd też musimy w ten model wbudować elementy korekty, ewaluacji, monitoringu, ewaluacji i wreszcie korekty, tak aby ten system mógł sprawnie działać, a nie działać od momentu do jakiegoś momentu, kiedy zostanie całkowicie zmieniony. Yy, tutaj będziemy zachęcać do takiego spojrzenia ewolucyjnego. I produktem finalnym będzie model polityki edukacyjnej Edukacja dwadzieścia trzydzieści plus. A, czyli sięgamy oczywiście poza rok dwa tysiące trzydziesty. A, czy to się sprawdzi? My wierzymy, że tak. Ale oczywiście zależne to jest od wielu czynników. I te czynniki muszą być brane pod uwagę przez wszystkie te osoby, które będą miały wpływ na kształtowanie całego systemu edukacyjnego w Polsce. I na koniec Chcę tutaj, to jest moje ulubione, ulubiony cytat gdzieś z angielskiego przysłowia. You do not have to be ill to get better. Nie musisz być chory, żeby ci się poprawiło. To jest to, o czym rozmawialiśmy w pierwszym panelu. Czyli niekoniecznie jest tak, że jest źle czy bardzo źle. W wielu elementach to dobry system. Wiele mamy osiągnięć. Wiele udaje się. Mamy dobrych nauczycieli, mamy wiele dobrych szkół, mamy wiele osiągnięć naukowych, mamy yy, ośrodki, które generują nową, nowe technologie. Ale to nie znaczy, że nie może być lepiej, bo konkurencyjność, to magiczne słowo gospodarki przyszłości, konkurencyjność będzie opierać się na innowacyjności, będzie opierać się na mocnych umysłach, które pracować będą dla powodzenia gospodarczego. A jak chyba nigdy wcześniej w historii tak mocno, tak dużo teraz zależy od, od edukacji, która decydować będzie o jakości życia. Będzie decydować o sile gospodarki, będzie decydować o tym, czy i jak ludzie będą pracować, tym samym będą mieli podstawy dobrej egzystencji, dobrego życia. Mamy nadzieję, że ten raport będzie drogowskazem dla tych, którzy podejmować będą decyzje. Służyć będziemy swoją opinią, swoją radą. Zachęcamy wielu z Państwa, którzy, którzy nas oglądacie dzisiaj, do tego, żeby nadsyłać swoje spostrzeżenia, swoje uwagi. Staramy się wsłuchiwać w różne poglądy, staramy się szukać nowych możliwości. Ten, ta praca przy, przy tym projekcie wskazuje, że to ma sens. Głosy, z którymi się spotykamy, wyraźnie mówią, musimy się rozwijać, musimy szukać nowych możliwości, bo każdy zmarnowany rok to wiele lat zaniedbań w przyszłości. A więc nie musisz być chory, żeby ci się poprawiło i tego życzymy całemu systemowi edukacji.